Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mithrandir i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Gothic. O, coś tu się tekstura tak dziwnie. Tak, ja wiem, że jakość mojego komentarza, mojego dźwięku nie jest za dobra i robię, co mogę aktualnie z efektami i mam na oku nowy mikrofon, ale myślę, że najwcześniej święta Bożego Narodzenia dopiero będę go miał, bo aktualnie to u mnie z kasą licho, a sobie wybrałem taki dość mikrofon z wyższej półki i trochę na niego kasy potrzebuję. Ale nie martwcie się, za niedługo będzie. A tak a propos Gothica, teraz ruszam do Korda, żeby nauczyć się pierwszego poziomu walki bronią jednoręczną. Myślę, że już w samą porę, żeby się nauczyć, bo broń mamy bardzo dobrą, chyba aktualnie najlepszą jak na ten rozdział, ale jeszcze nie umiemy nią się zbytnio posługiwać. Kord. Broń jednoręczna powiem pierwszy.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Zanim jednak poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny. A i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia. Ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
No, więc do drugiego poziomu potrzebujemy... Ile to było? 20 punktów nauki, no mam tylko 6, więc na pewno, ale spójrzcie. Oddalę się trochę od nich. Ha, i Bezi teraz trzyma swoją pałkę jedną ręką i możemy robić nowe ataki. Dobra. <laughs> Idziemy. Właściwie, co jakie miałem tu zadanie? Czy dałem, nie? Aha, muszę oddać te ziele. Wytwórnia ziela właściwie tylko, o ile się nie mylę, i topielec pod tamą. Możemy właściwie iść. Tam jest ten topielec na tej górze, tuż przede mną. O ile się nie mylę. Teraz może raczej nam się uda. O, co się stało? Ezi, płyń. Co tu tak głęboko? Ja ci... A, tu jest powierzchnia. No, płyniemy. <laughs> Jednak trochę pływanie jest w Gothicu <laughs> dość trudne. No ale cóż. Trzeba wytrzymać.
Więc teraz załatwimy... O, jest nasz topielec. Jak mi się uda wyjść z wody. No. Save'niemy, bo <laughs> różne rzeczy się... Ej, Bezi, co ty robisz? Widzieliście? Bezi jest tam już. Jak on to zrobił? On jest magikiem. Dobra, chodź Bezi magiku, idziemy powalczyć. A mianowicie stłuc tego topielca. Jak ci się nie uda, to będę zły. No może byś go trafił. Ała. No bij go. Kurde, no. No bij go, Bezi, no ale mi się coś tak lagujesz ataki. Będzie ciężko. Ach, jednak się udało. Mamy od niego szpony topielca, skóra i pazury. Dobra, pójdziemy jednak chyba lepiej tędy. Uff, już myślałem, że zginę. Ale byłbym przypał. Dobra. Biegniemy dalej. Do Homera. Powiemy Homerowi, że już pokonaliśmy tą bestię. Cóż możemy jeszcze zrobić? Zastanawiam się nad jeszcze jedną rzeczą, ale dalej mamy mały problem z Lewusem. Dobra. Tu jest Homer. Hop. Homer. Dobry.
Zabiłem bestię.
Świetnie, ściągnąłem tu kilku ludzi Ryżowego Księcia, którzy pomogli mi naprawić uszkodzenia. Nareszcie mogę się porządnie wyspać.
No, dodaliśmy tylko za to expa, ale wiecie, zawsze coś. Uleczymy się trochę. Mięskiem na przykład. Mamy dużo mięska, możemy jeść. Steki, czy nie wiem, udka, czy chyba to są udka. Tak wyglądają przynajmniej. Psujemy znowu. Dobra. To idziemy teraz do tej wytwórni ziela. Jak mi się przypomni, gdzie ona była. <laughs> Czy chyba wiem, ale mam nadzieję, że to nie będzie za trudne. Chociaż o ile pamiętam, w tej wytwórni jest chyba kilka opcji rozwiązania tego problemu.
To nie mój problem.
Możemy ich chyba albo nastraszyć i oni sobie pójdą i dostaniemy za to expa, albo ich pozabijać chyba.
Mam już dość tej
Nie wiem, zobaczymy. Zawsze można ich nastraszyć i później zabić.
historii. Musi być jednak ziarno prawdy.
Ja chyba tak zawsze robiłem, czy coś takiego. Nie pamiętam. Zaraz zobaczymy zresztą. Jak mówiłem, ja dość dawno do obozu bardztwa nie dołączałem. I niektórych szczegółów nie pamiętam. No i gdzie to tu było? Tu gdzieś taka jaskinia była. O. Nie, niemożliwe. Ta jaskinia to szczurów? Chyba nie.
No, chowaj. Nie, to nie ta jaskinia. Jakiś lewitujący napój tu w ogóle. Jest tu coś jeszcze? Chyba nie. Taki słaby lód. Gdzie to było? Może dalej. Co ja tu widzę? Co ja tu widzę? Tak, jarają zioło, dobra. Jesteśmy w dobrym miejscu. Kogo my tu mamy?
Czyżbyśmy pobłądzili, co?
Jako?
Cor Kalom wie o waszym małym przedsięwzięciu.
Co? Dlaczego tu jesteś?
Jestem tu, żeby was ostrzec. Cor Kalom wysłał 5 strażników świątynnych, którzy mają was wykończyć.
Że jak? Chyba żartujesz.
Mogą tu być w każdej chwili.
Niech to szlag! Musimy stąd wiać!
No i oni zaraz stąd wieją.
Odłóż...
A my możemy ich pobić.
Masz szczęście.
No bij się! Bij się z Bezi.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Tak? Chcesz ty dostać?
Odłóż tę choler...
Giń! Dobrze.
Słabe przedstawienie!
Giń. Aha, nie mogę dobijać znowu. Powiedzcie, że mam jakiś głupi miecz. Maczuga. Kij żądło krwipicy. Kurde, no same bronie żądło.
Jeszcze pożałujesz.
Tym mogę dobijać? Nie mogę. No giń! No kurde, no.
Jeszcze pożałujesz.
O, masz super, masz dużo rzeczy.
Nawet nie zdążysz tego pożałować, gnido.
Założymy się, że zdążę. <laughs> Czekajcie, tylko ubiorę łuk i już będzie po was. No ej, stój! Oż ty.
Jeszcze
Ha! <laughs> Nie wiem, czy muszę ich zabijać. Dobra, już go stąd chyba nie trafię. Trudno. Chociaż nie wiem, czy właśnie go nie miałem, jeszcze go nie miałem obgrabić. No ale cóż. Bajka wodna. Tak dziwnie. W jaskini nie ma słońca. Co ono tu robi? O, jakaś wiadomość na Skype'ie dostałem. Znowu jakiś lewitujący napój, normalnie. Dobra, chyba nic tu już nie ma. No ja nie widzę, żeby to była jakaś wytwórnia ziela. Ale jak tam sobie chcesz. No kurde, uciekł mi ten, którego nie obrabowałem. No cóż, trudno. Zdarza się. Dobra, zabijemy jeszcze te jaszczury.
Bum, bum, bum. O, o. Chodź tu, no chodź. Dobrze, krytyk chyba nawet jeszcze. Dobrze. Bierzemy pazury. To są dość dużo warte. No, co jest? Możemy się uleczyć. Nie wiem, jak długi będzie ten odcinek, bo mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Ale dzisiaj mam dopiero piątek, nie wiem, kiedy go zobaczycie na ten odcinek. Prawdopodobnie w sobotę, ale jeszcze zobaczymy. Czy ja właściwie zobaczę? <laughs> Nawet nie wiem, kiedy zacząłem odcinek, ale już chyba z 10 minut jest. Właściwie teraz mamy iść do starej kopalni, co będzie beznadziejnym praktycznie przedsięwzięciem. Bo my z naszymi super umiejętnościami to za dobrze nam nie pójdzie znaleźć życie w tej kopalni. O, super. Łuk polowy, no lepszy łuk. Kula ognia. Kurde, przydałoby mi się jakiś fajny spelik. Teraz tak myślę. Co by zrobić? Nie wiem, otworzę mapę. Do starej kopalni trzeba iść w lewo. Ale czy jakiś spell by mi się nie przydał? A dobra, idziemy do tej kopalni. Co to zastosujemy inną taktykę. Musimy zdobyć coś. Dobra, chodź tu, ścierwojadzie. O, o. Całe statko na mnie. Ale zdążę sam wyciągnąć mój toporek, czy maczugę. Chodź tu. O, krzepice. Właściwie chyba... No dobra, pozabijam je, co mi tam. Po kolei, panowie. Na rzeź. Na rzeź. Będzie... Trochę tutaj walka jest czasem trochę problematyczna, no ale trudno. Pozbieramy cały lucik. Potem posprzedajemy, bo hajs się musi zgadzać. Może w kopalni ktoś będzie miał dużo rudy. Chyba dobrze idę. No to szczurów, nie chce mi się zabijać nawet. Czy zawsze jakiś ja wiem, ale... Z drugiej strony to... Kiedy indziej sobie na nich poekspimy.
Hop. Już jesteśmy bardzo blisko kopalni. A jakby ktoś był ciekawy, jaki ja mam mikrofon na oku, to może mi tam napisać. Ja mogę nawet linka podesłać. I tak śmiesznie się tu droga kończy. O, i tutaj jest stara kopalnia. Coś taka no, taka opustoszała wygląda z tej strony. Tak śmiesznie tutaj to zrobili. No a są dwaj strażnicy. Mogę z wami pogadać.
Myślałem, że to się skończyło już dawno
Gorna Zrak.
Zbudź się!
temu.
Czy macie już wystarczająco dużo napoju, by
Niestety.
A, to jest ten, co nas nauczył wydzieliny. Nasz wnętrzności pełzaczy. Mi się wydaje, to jest chyba ten. Niestety tutaj w tej części... O kurde, trzeba muszę coś zapisać, bo jak jakiś bug będzie. W tej części nie możemy wydobywać rudy ani niczego. Dobra, zamknę, jakby coś się zacięło. No, wczytuję się. I... Jest ładnie, bez crasha, normalnie muszę zapisać. Teraz mamy nową lokację, mianowicie starą kopalnię. Drake. No dobra, nie chcę mi się z tobą gadać.
Do zobaczenia.
Możesz mnie...
Tak, mogę cię przepuścić, dobra. Ty kim jesteś? Santino. Może masz rudę?
Mogę coś...
Mam tu wszystko, czego mógłbyś zapragnąć. To, czego nie mam, i tak by ci się nie przydało.
No pewnie. Kurwa, 50 bryłek rudy. Aż no nie. Dobra. Trudno. Posprzedajmy tyle, ile on może od nas przyjąć. Co to jest? Brzytwa. Sobie brzytwa. 200. Skóra. Pazury. Skrzydła. I jedno żądełko. Nawet za dużo. A wezmę sobie te 6 strzał od ciebie. Co będę stracił? Tak przynajmniej będę miał strzały. Zawsze trochę bryłek do przodu. Dobra, ale kufrów. Strażnik świątynny. Chociaż czekaj, mogę z tobą coś?
Zbudź się!
Siemka.
Szukam gniazda pełzaczy.
Porozmawiaj z Gorna Widem, z Gorna Koszem lub z Gorna Barem. Oni wiedzą więcej o pełzaczach niż ja.
Dobra, dzięki.
Do zobaczenia.
Niech nadejdzie.
Niech nadejdzie przebudzenie śniącego, tak. Ło! Dobra. Tu chyba lepiej nie skakać.
A i tak skoczę. <laughs> Tu gdzieś chyba była drabina. Albo normalnie można było zejść. Albo ja jestem ślepy i jak zwykle czegoś nie widzę. O, możemy sobie zbadać taki tunel. Życie będzie cholernie niebezpieczny, no ale... Co tam? Chociaż właściwie mogę już tutaj skończyć odcinek, bo mam trochę mało czasu. Więc... O, tam nawet ktoś kopie. Więc mam nadzieję, że wam się podobał. Żegnam was Mithrandir. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Na razie.